Vivo X trzysta Pro, czyli flagowiec, który oficjalnie zadebiutował globalnie trzydziestego października, ale ten egzemplarz, jak pewnie się domyślacie po tych chińskich napisach, pochodzi z Chin, z Trading Shenzhen. Z tego miejsca w ogóle, Peter, dzięki za wypożyczenie tego sprzętu. No i moi drodzy, wizualnie Vivo robi naprawdę robotę. Już na pierwszy rzut oka widać po prostu klasę. No rzuca się w oczy na pewno ta wyspa, którą teraz widzicie. No to może się podobać, niektórzy mogą ocenić, że tak duża wyspa jest szpecąca, zwłaszcza że bardzo wystaje, no ale to musimy się chyba pogodzić z tym. Mamy matowe szkło z tyłu, aluminiową ramkę z boku, z przodu szkło Armor Glass. To wszystko brzmi na po prostu solidną konstrukcję i tak faktycznie jest. Telefon waży dwieście dwadzieścia sześć gramów, więc czuć, ale też nie jest jakiś nieporęczny. To jest płaska konstrukcja i to mnie bardzo cieszy, ale ja preferuję znacznie mniejsze jednak sprzęty. No, sami wiecie, dlatego przeszedłem na iPhone'a. No i na przodzie mamy naklejoną folię, to jest akurat plus, a w zestawie w tej chińskiej wersji jest ładowarka, kabel, czego po prostu, uwaga, takiego zestawu premium brakuje w wersji Global. Jest też etui oczywiście, tego nie zabrakło. Obudowa spełnia normy I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć, czyli telefon nie boi się wody, pyłu, ale jak zawsze to nie oznacza, że można z nim pływać, bo to bardziej ochrona przed przypadkowym zachlapaniem, a nie takim zamoczeniem i robieniem zdjęć na przykład w wodzie, słuchajcie. Czujnik odcisków palców jest ultradźwiękowy i działa błyskawicznie, jest na wygodnej pozycji, czasem narzekam, ale tutaj naprawdę jest to naprawdę wygodne. Telefon trochę kosztuje, o czym jeszcze dzisiaj powiem, ale wiecie, co nic nie kosztuje? Wsparcie tego kanału, więc zostawcie suba, lajka, podbijcie ten film i dołączcie do społeczności, która nie chce słuchać prezentacji takich marketingowych, tylko ogląda po prostu realne, rzetelne testy, tak jak jest na tym kanale. Ja Wam serdecznie za to dziękuję. Ekran ma sześć przecinek siedemdziesiąt osiem setnych cala, jest to AMOLED L T P O z regulacją odświeżania od jeden do stu dwudziestu herców. Maksymalna jasność to cztery i pół tysiąca nitów, więc w słońcu po prostu jest świetnie widoczny, choć takiej wartości nie osiągniecie na co dzień. I tak wszystko na nim wygląda fenomenalnie, te żywe kolory, głębokie czernie, perfekcyjny kontrast, no po prostu topowy panel AMOLEDowy. Głośniki stereo grają czysto i donośnie, jednak nie mają jakiegoś takiego głębokiego basu. Mam wrażenie, że chociażby Pixel, którego ostatnio testowałem, w tym przypadku radzi sobie lepiej. Wibracje są naprawdę przyjemne, tutaj akurat leci plusik. Always on Display tu jest pełny, czyli ekran może przygasać, ale pozostaje też aktywny z wybranym motywem. Można też ustawić klasyczny tryb zawsze widoczny, tam na przykład harmonogram sobie ustawić, też jest taka możliwość. Motywów jest sporo, więc to się da ładnie dopasować do stylu waszego i telefonu. Do tego U S B trzy dwa, Wi-Fi siedem, Bluetooth pięć cztery, ale z tego co widziałem w wersji Global jest już sześć kropka zero, Więc coś się jednak tam różni bardziej niż tylko baterią, o czym jeszcze dzisiaj będę mówił. No chyba że to jakiś tam błąd w specyfikacji, ale starałem się znaleźć te informacje i raczej na to wychodzi, że no tutaj moduł Bluetooth jest inny. Jest też pełen zestaw lokalizacji dwuzakresowy, czyli G P S, GLONASS, Galileo, Q Z S S, Beidou i oczywiście N F C do płatności. No i jesteśmy jeszcze przy wyglądzie, zanim nie zaczęliśmy iść dalej w specyfikację, no to ma taki przycisk funkcyjny, do którego można przypisać dowolną akcję, osobno do jednego kliknięcia, podwójnego kliknięcia, no i raczej to nie jest jakaś tam nowość. W praktyce działa to świetnie, na przykład możemy uruchamiać sobie aparat, latarkę albo jakąś tam szybką notatkę. Na ekranie znalazła się też dynamiczna wyspa, czyli coś w stylu Apple'owskiego Dynamic Island. Tutaj nazywa się to Origin Island <laughs> i działa z opcją Drag and Go. Trochę się śmieję, bo wiecie, teraz wszyscy producenci jak coś tam zrobi Apple, to od razu lecą i robią również coś podobnego. Więc y, a propos tej wyspy i funkcjonalności, no to można przypiąć kilka aplikacji, na przykład Gmaila i szybko przenosić sobie też tekst, na przykład do notatki albo WhatsAppa. Tak samo jest też ze zdjęciami, więc pomysł prosty na wykorzystanie, ale raczej praktyczny, choć jak będzie więcej wsparcia dla większej ilości aplikacji, to wtedy będzie miało to większy sens. Może w globalnej tak jest, więc dajcie znać, jeżeli użytkujecie ten telefon, jak to wygląda w tamtej wersji. No dobra, ale może coś o procku. No właśnie, mamy MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy pięćset, ośmiordzeniowy procesor, do tego L P D D R pięć X w kwestii RAMu i co bardzo istotne U F S cztery jeden. Jest to topowa jakość i to pokazują syntetyczne testy. Jakość równa się szybkość. Telefon jest ultra szybki, no właśnie, bo ta topowa jednostka po prostu w takim zwykłym użytkowaniu jest chłodna, stabilna, nie grzeje się. Wiadomo, w testach syntetycznych no to ciepło jest. Aplikację trzyma w ramie i to bardzo długo. To już nie są też te czasy, słuchajcie, kiedy MediaTek kojarzył się z tanim, słabym sprzętem, gdzie ładowali do jakichś tam pseudo jakichś tanich sprzętów, aby po prostu jakoś tak działały. I to mówi osoba, która niegdyś Mediatekiem po prostu, nie wiem, gardziła, no może to za duże słowo, po prostu za nim nie przepadałem, słuchajcie, pewnie jak odgrzebiecie jakieś stare filmy, no to tam bardzo mocno o tym mówiłem, ale to już nie jest ten Mediatek co kiedyś. Więc jak dla mnie, jak miałbym go teraz ocenić, to przy tym sprzęcie wszystko działa płynnie, animacje w tym Origin O S to czysta przyjemność i co ważne, nakładka jest taka sama jak w wersji Global, tutaj nie ma tego rozdzielenia. Jednak ten system jest pozbawiony języka polskiego w wersji chińskiej i wydaje mi się, że nie dostanie wersji takiej aktualizacyjnej, tej globalnej, bo wersje kodowe softu się różnią między chińską wersją a global. Ja się łudziłem i wiem, że niektórzy z Was również, że to się stanie, ale raczej, słuchajcie, moim zdaniem nie ma na to szans. Nakładka daje sporo możliwości personalizacji, można zmieniać animacje, ikony, motywy, układ siatki, naprawdę jest tego dużo, można się trochę pogubić. Widać, że Vivo nie poszło w prostotę, tylko w takie rozbudowanie opcji dla tych, którzy lubią dostosowywać telefon pod siebie. Jak nie lubicie, to tego nie ruszacie i kropka. Choć jako to wersja chińska, to trochę tych apek do usunięcia jest, tych chińskich znaczków też można gdzieniegdzie odnaleźć w sofcie, więc musicie się na to troszkę godzić, mając taką wersję chińską. I styl wizualny jest trochę taki w cudzysłowie iPhone'owy, bo wygląda trochę w niektórych miejscach jak prosta wersja płynnego szkła z iOS dwadzieścia sześć. Coś takie pomiędzy troszkę czasem jest. I tu pojawia się pytanie do Vivo. Słuchajcie, po co? Z informacji, jakie znalazłem, Vivo zapewnia cztery lata wsparcia systemowego i pięć lat aktualizacji bezpieczeństwa. To dobry wynik, choć nie rekordowy, o ile te dane nie są błędne. Nie wiem jednak, jak jest z bezpieczeństwem aplikacji w chińskiej wersji softu telefonu, bo ja osobiście, słuchajcie, nie odważyłem się instalować mObywatela czy logować się do konta bankowego, więc jeżeli ktoś z Was dłuższy czas używa wersji chińskiej na co dzień, to dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda w praktyce. Wydaje mi się, że po prostu jestem za bardzo ostrożny i nie powinno być problemu. Tu jednak dochodzimy też do największej różnicy między wersją chińską a globalną, którą trochę anonsowałem chwilę temu. To jest, słuchajcie, bateria. Bo w moim modelu chińskim mamy baterię sześć tysięcy pięćset dziesięć miliamperogodzin z ładowaniem dziewięćdziesiąt watów i przewodowo czterdzieści watów, to tak przy okazji, ale wersja globalna niestety ma tylko pięć tysięcy czterysta czterdzieści miliamperogodzin, co przy tak mocnym ekranie czy w ogóle specyfikacji to troszkę krok w tył, moim zdaniem. Nie ukrywam, to trochę boli. Jestem ciekaw, skąd taki ruch, bo to chyba nie ograniczenia na przykład Unii Europejskiej, bo na naszym rynku widziałem na przykład telefony o takiej baterii jak Poco X siedem, on ma tam sześć tysięcy miliamperogodzin Pro oczywiście, Realme G T siedem Pro, który ma sześć i pół tysiąca, czyli praktycznie tyle samo, ale dobra, nie wchodzę w ten temat. Ja wyciągnąłem jakieś półtora dnia, więc to może możecie mieć też inne wyniki, zwłaszcza że w wersji Global jest to tysiąc miliamperogodzin mniej. A czas ładowania? No właśnie, u mnie naładował się od zera do stu procent w pięćdziesiąt sześć i pół minuty, tak dokładnie, teraz widzicie, jak testowałem, podczas gdy w sieci pojawiają się wyniki od trzydziestu jeden do pięćdziesięciu trzech minut. Ja korzystałem z oryginalnej chińskiej ładowarki, ale z przejściówką, a dodatkowo miałem włączony tryb Always on Display, co pewnie naturalnie wydłużyło czas ładowania, ale i tak jestem pozytywnie zaskoczony, bo naprawdę prawie godzina i macie od zera telefon naładowany przy wersji sześć i pół tysiąca miliamperogodzin. A mówię o tej przejściówce nie bez powodu, no bo jednak być może mogło to w jakiś sposób wpłynąć negatywnie. Wersja Global no po prostu naładuje się pewnie szybciej, bo tak jak mówiłem, ma baterię o ponad tysiąc miliamperogodzin mniejszą niestety. Wersja chińska ma też dual SIM, ale bez eSIM versus Global wersja, podczas gdy po prostu Global go wspiera. Z kolei Android Auto działa, mimo że to wersja chińska, potwierdzone to jest przez Trading Shenzhen na ich stronie, to widnieje. System to Android szesnaście z nadkładką, którą trochę tam już przywołałem, Origin O S, bardzo rozbudowaną, intuicyjną, jest czytelna i to chyba najważniejsze, ale o tym już mówiłem, więc może nie będę jeszcze raz o tym mówił, bo nie ma sensu. Lepiej się skupić na tym, co mamy z tyłu, czyli prawdziwą potęgę. Mamy pięćdziesiąt megapikseli tak naprawdę razy dwa, bo jest to główny obiektyw, oczywiście z optyczną stabilizacją dwieście megapikseli, to jest super telefoto, i pięćdziesiąt megapikseli ultra szerokokątny. Z przodu też pięćdziesiąt megapikseli, tam z przysłoną dwa zero, ale radzi sobie naprawdę dobrze i zobaczycie zaraz po efektach. I po pierwszych zdjęciach widać, że ten model po prostu robi robotę. Świetne kolory, ostrość, detale i bardzo naturalna tonacja. I teleobiektyw to naprawdę potwór. Tutaj widać, jak świetnie te zdjęcia po prostu wyglądają. Tutaj przybliżenie ok, przy takim maksymalnym widać dużą robotę A I, ale nie taką chamską jak przy niektórych telefonach. Im bardziej oczywiście przybliżamy, tym bardziej tam poprawianie obrazu się pojawia. Finalnie to, co mam po prostu do powiedzenia, to nie trzeba się starać, żeby ładne ujęcia uzyskać. Jakby miałbym teraz wybierać, słuchajcie, telefon tylko do zdjęć, to wybrałbym ten Vivo, a nie iPhone siedemnaście Pro i takie miałem przemyślenie, robiąc te zdjęcia. Naprawdę dużo ładniejsze foty moim zdaniem tym telefonem uzyskamy niż w kwestii iPhone'a. Przybliżenie w zdjęciach to maks stukrotne przybliżenie. Z przodu można regulować od zero przecinek osiem po jeden aż do dwóch. Nagrania do dwudziestukrotności możemy przybliżyć w Full H D i w cztery K, w osiem K jest to pięciokrotny zoom. W nagraniach można zmieniać obiektywy, w tym można się przełączać na ten szerokokątny tryb portretowy wideo, czy ogólnie tryb portretowy w przybliżeniu tym telefoto to naprawdę niesamowite jak dla mnie, dalej to będę powtarzał, bez starania wychodzą świetne efekty. No i inne tryby też widzicie na ekranie, w tym tryb księżyca, ale no ja cały czas, jeżeli chodzi o ten teleobiektyw, to będę tutaj same pozytywy mówił, bo już przy poprzednich wersjach telefonów z serii X o tym naprawdę wspominałem i nie wiem skąd taka ekscytacja, ale naprawdę to nie jest marketing, że te zdjęcia wychodzą jak z jakiegoś aparatu, słuchajcie. Mamy aparat przenośny, to jest po prostu szok dla mnie. Wideo wygląda znakomicie, bo po prostu ta stabilizacja optyczna, elektroniczna robi robotę, autofokus działa błyskawicznie, wideo nagrać można nawet i w osiem K, ale nie widzę w tym sensu. To, co widzicie, to też musicie przez filtr przepuścić, że tutaj był rendering, wrzucenie na YouTube'a, więc jakość w rzeczywistości jest lepsza, ale oglądajcie i dajcie znać, czy też wam się tak one podobają, czy po prostu trochę przesadzam i popłynąłem. Więc cóż tu dużo mówić, słuchajcie, to flagowiec z prawdziwego zdarzenia. Ekran klasy premium, potężna bateria, ale tylko w wersji chińskiej, bo w globalnej jest raczej po prostu zwykłe, bez efektu wow, jeżeli chodzi o pojemność. Do tego genialne aparaty, solidne wykonanie, naprawdę mogę powiedzieć o nim tylko dobre rzeczy. Oczywiście nie korzystałem z niego, z rok przynajmniej, żeby sobie wyrobić zdanie, jeżeli chodzi o wersję chińską, więc to mnie trochę boli, bo nie wiem, jak faktycznie takie telefony w wersji chińskiej zachowują się po dłuższym czasie użytkowania, czy coś jeszcze powinienem wtedy przekazać, więc dajcie znać, jeżeli takie sprzęty macie u siebie, podzielcie się tymi swoimi wrażeniami. No i właśnie, chińska wersja kosztuje około dziewięćset czterdzieści siedem euro, czyli jakieś dwa tysiące złotych mniej taniej od wersji Global, która startuje, uwaga, w Polsce z ceną pięć dziewięć dziewięć dziewięć, czyli niecałe sześć tysięcy, no całe sześć tysięcy złotych bez złotówki. Trzeba jednak pamiętać, że interfejs w tej wersji jest tylko po angielsku, brak polskiej gwarancji i wsparcie ograniczone do roku od sklepu i wtedy wysyłamy po prostu na gwarancję tam, godząc się, że no wiadomo, musimy dłużej chyba poczekać. Ale dla osób, które wiedzą, z czym wiąże się chińska wersja i akceptują te ograniczenia, to może być świetny deal, no bo oszczędzacie sporo, sporo kasy versus globalna wersja. A wersja global, no cóż, sporo droższa, ale bardziej taka w cudzysłowie bezpieczna zakupowo, bo na terenie Polski. Tak można jakoś podsumować. No i to mówi osoba, która kupiła iPhone'a siedemnaście Pro, <laughs> że jest drogo, ale wiecie co? Gdybym miał wybierać telefon tylko pod kątem zdjęć, wybrałbym, tak jak mówiłem, Vivo X trzysta Pro, a nie iPhone'a i dalej będę to powtarzał, bo to jest prawda i tak po prostu takie przemyślenie mi się pojawiło. Na koniec mamy bonus, bo przy zakupie wersji globalnej producent dorzuca Vivo Photograph Kit, nie wiem, przekreśliłem nazwę. Ta wartość to jest tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli mamy ten taki telekonwerter, tak mi się wydaje, nie wiem, czy dobrze to nazwałem, do tego, żeby te zdjęcia wychodziły jeszcze lepiej, więc pewnie nasuwa się pytanie, czy to sensowny dodatek? Nie wiem, pewnie tak. Choć czuję, że O L X zapłonie od tych zestawów, bo ludzie będą sobie w ten sposób pewnie obijać cenę zakupów i zaleje to trochę, e, rynek wtórny. No i takie przemyślenie, Vivo coraz mocniej rozpycha się na rynku i ten zestaw pod kątem foto, jeżeli chodzi o sprzęt, naprawdę usprawiedliwia jego cenę, bo ja zawsze mam lekki ból, kiedy muszę odsyłać telefon z tej serii. Może to będzie mój kolejny wybór na daily telefon? Ale dobra, jak macie jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach, podyskutujmy. A tymczasem, moi drodzy, było mi bardzo miło Was tutaj gościć. Tak jak mówiłem z początku, zachęcam do wspierania tego kanału. Lajki się przydadzą, komentarz skuteczny składający się z siedmiu znaków, tak jak tutaj widzowie piszą, też się przyda. I cóż, widzimy się przy kolejnym materiale. Dziękuję za dziś, trzymajcie się.